Czy na pewno to ja jestem winna naszemu kryzysowi? Od kiedy mój mąż zaczął pracować w domu, atmosfera w naszym mieszkaniu stała się napięta. Zawsze był osobą zapracowaną, ale teraz odkryłam, że brak podziału między życiem zawodowym a domowym wpłynął na nasze relacje. Pewnego dnia, gdy przygotowywałam kolację, usłyszałam, jak przez telefon jego kolega z pracy prosił go o dodatkową pomoc w projekcie, który miał być gotowy na następny dzień. Zamiast powiedzieć, że jest zajęty, zgodził się. Czułam się zlekceważona, więc powiedziałam mu: nie rozumiem, dlaczego zawsze stawiasz pracę przede mną. To my musimy razem spędzać czas. Mój głos był napięty, a łzy zaczęły zbierać się w moich oczach. Spojrzał na mnie z zaskoczeniem, to tylko praca, to nie jest osobiste. W tej chwili czuję, jakbyśmy żyli w dwóch różnych światach. Po kolacji, gdy oboje milczeliśmy, zaczęłam zastanawiać się, czy moje oczekiwania są zbyt wygórowane. Chciałabym, żeby był obecny, ale może on ma prawo skupić się na pracy? Czy to ja jestem tym złym?